Dwa miesiące na hormonie, zrobiłem sobie badania, sprawdziłem wyniki, tutaj wam wkleję te badania. Ogólnie chciałbym powiedzieć, że są prawie idealne. Jedyne, co się spierdoliło, ogólnie tak, no minimalnie dwie rzeczy są za wysoko i są minimalnie za wysoko tak naprawdę, to jest P C T i monocyty, ale to jest minimum i ogólnie to takie, no wyjebane w to, nie? To nie jest nic ważnego według mnie. Nie na taką skalę na pewno. I mam dużo lepsze wyniki badań niż miałem przed wejściem na hormon. Jedyne, co się spierdoliło, to zbiłem sobie za mocno estradiol. Mam Symex teraz z innego labu, no i okazuje się, że jest w chuj mocniejszy. I estradiol zbiłem sobie w chuj za nisko, przez to też miałem e, chwilę czasu, gdzie czułem się tak dość słabo. No właśnie, no między innymi są skutki uboczne niskiego estro, tak? Jest dużo mniejsza retencja wody, osłabienie, takie czy nie osłabienie, no ale jest mniej tej takiej siły w teorii, chujowe samopoczucie przede wszystkim, chujowe libido. Jakoś szczególnie tego nie odczułem, ale no dało się to odczuć, ale nie było aż tak mocne, jak wydawało mi się, że może być.